Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. E, dzisiaj będziemy sobie rozmawiać, jak zresztą widać, e, na temat zbroi, na temat japońskich zbroi. Mamy tutaj dwa przykłady zbroi japońskiej. Po lewej waszej stronie O-Yoroi, po prawej stronie zbroja Ashigaru. I z racji, że jeszcze na tym kanale e, nie mówiłem o tym, e, jaką formacją byli Ashigaru, e, dzisiaj sobie opowiemy o tym. Ja tylko nadmienię na wstępie, że dzisiaj mam nadzieję, że słyszymy się już e, o wiele lepiej. E, dajcie znać, co sądzicie o fonii w tym filmie, ponieważ e, dzięki Waszym sugestiom, e, zresztą wielokrotnym niestety, mm, zainwestowałem w mikrofony. Dajcie znać, jak Wam się teraz podoba. Jeśli dalej jest coś nie tak, no to proszę wybaczyć, ja też się uczę. E, pewnie będzie ok w przyszłości, e, ale powinno być dużo lepiej. Tak czy inaczej, mamy tutaj dwie zbroje, tak jak mówiłem, O-Yoroi i zbroję Ashigaru. I obydwie te zbroje e, będą przedmiotem licytacji w galerii Ikikata w Podkowie Leśnej. Jeszcze w tym roku, w listopadzie, przed świętami, dokładnie w połowie listopada, obie te zbroje zostaną wystawione na sprzedaż. Tak czy inaczej, wróćmy sobie do tego, jaką formacją byli Ashigaru. Ashigaru znaczy dosłownie lekkonodzy i nazwa jakby utarła się, ponieważ tak do siedemnastego wieku na <laughs> wyposażeniu żołnierzy tej formacji nie było obuwia nawet, więc była to lekka piechota, bardzo często opancerzona tylko z przodu pancerzem do, nie miała często nawet tylnej części pancerza, już nie mówiąc o kotę, o tych ochraniaczach na, na ramiona i przedramiona oraz na golennikach. Więc to jest taki e, E, taki full wypas, zestaw e, zbroi Ashigaru. Jeszcze ma jingasę, czyli hełm. Również nie wszyscy, sam, nie, nie wszyscy wojownicy Ashigaru nosili jingasy. I wracając do historii, koło piętnastego wieku e, poszczególni daimyo różnych rodzin, tak to jest mniej więcej okres Muromachi, e, doszli do wniosku, że nie warto tracić swoich doborowych jednostek e, w każdej, nawet mało znaczącej potyczce i należy nająć no, miejscowych zawadyjaków i uformować taki rodzaj milicji, lekkiej piechoty z nich i generalnie tym e, zastąpić taki trzon armii. A doborowe jednostki zostawić na naprawdę znaczące e, bitwy. I tak mniej więcej powstali Ashigaru. No i tak, potem w epoce Sengoku, kiedy przez dwieście lat trwała wojna domowa w Japonii w zasadzie i walczono o tytuł sioguna, no to, to tych Ashigaru było jeszcze więcej, bo zniszczenie infrastruktury, bezrobotni samurajowie, samurajowie bez pana, sieroty powojenne, chłopi bez środków do życia, kupcy, którzy stracili swój dobytek, wszystko to, bandyci również, czasem, czasem młodszy, czasem zupełnie normalni obywatele, czasem urodzeni wysoko, czasem nisko, ale wszyscy z, głównie skuszeni obietnicą łatwego wzbogacenia się, lądowali w formacji nazywanej Ashigaru. Jeśli chodzi o broń na wyposażeniu Ashigaru, najczęściej była broń drzewcowa, włócznie albo naginaty, często wakizashi albo tanto do takiej obrony w krótkim dystansie albo do obrony własnej, jeśli ta pika się złamała. No cóż, a rzadziej katana, ponieważ nie wszyscy z nich byli samurajami też, nie wszyscy z nich byli chłopami, warto o tym powiedzieć. Podobne umundurowanie w latach późniejszych e, przy, e, przyjęli e, milicjanci za czasów Edo, e, strażacy, inne służby porządkowe, mundurowe oraz nawet specjalna policja chodziła w podobnych zbrojach.
Ale o tym później. Ashigaru również e, często e, byli jakby e, skuszeni możliwością awansu społecznego, bo zarówno w Japonii, jak i w Europie, jak ktoś się wyróżnił w boju, często nadawano mu szlachectwo, po prostu stawał się e, samurajem, a relatywnie mógł zostać wciągnięty pod czyjś herb, czyli pod mon do danej rodziny. Więc tutaj różnic dużych nie było. Generalnie z bardzo dużym udziałem jednostek Ashigaru ustanowiono siogunat, bo samurajowie z klanu Oda bardzo sobie cenili te jednostki i zdaje się, że dobrze dopingowali je do wysiłku wojennego. Do tego stopnia, że zyskiwali nie tylko ich jakby lojalność, którą można kupić pieniędzmi i obietnicą właśnie łatwego zarobku, ale również właśnie tą obietnicą chwały i awansu społecznego. Zresztą ta konkretna zbroja i jej historia trochę się z tym wiąże, ale o tym w następnym odcinku. Moje informacje na temat y, y, tego typu ekwipunku, y, strojów japońskich, y, ubiorów y, i uzbrojenia obronnego pochodzą z y, książki Samurajowie. Mitsuo Kure napisał taką książkę. Obecnie dostępna jest w wydawnictwie Bellona. Polecam serdecznie. Tam możecie sobie jeszcze więcej przeczytać o Ashigaru, o lekko nogich. I to na dzisiaj tyle. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Nie zapomnijcie o aukcji i śledźcie kanał, bo będę rozmawiał w następnych odcinkach już tak konkretniej o obydwu tych zbrojach. Do zobaczenia następnym razem.